Tomasz Raczek, zgodnie z zapowiedzią, witamy serdecznie, krytyk filmowy, publicysta i szef Enki H D.
Witam. N-Film H D, tak.
Enfilm H D, tak, tak trzeba powiedzieć.
Dwa nowe kanały w Ence.
Dwa nowe kanały, o których za chwilę, ale wcześniej jeszcze chciałem podsumować te Gwiezdne Wojny, bo nie wiem, jak krytyka, który na co dzień się chyba zajmuje troszkę wyższą kulturą, poważniejszymi filmami, przecież w końcu każdy w pamięci ma i cykl spotkań jeszcze ze świętej pamięci Zygmuntem Kałużyńskim i kino wyższych lotów, a tu Lucas, który troszkę no tak showem trąci.
Zygmunt Kałużyński by się żachnął, bo on był wielbicielem właśnie takiego kina.
On lubił amerykańskie kino.
Uwie- Oczywiście, on uwielbiał widowiska i uważał w ogóle, że istotą kina jest widowisko, więc Wojny Gwiezdne to były jego ulubione filmy.
A pan patrzy z przymrużeniem oka?
A ja patrzę troszkę z innego punktu widzenia, bo ja mam taki bardziej y, aktorskie y, poszukiwania. Y, jako że jestem absolwentem szkoły teatralnej i zawsze patrzę przede wszystkim na aktora, nie na scenografię.
No jest Lord Vader, znana postać.
Ale to scenografia właśnie, to kostiumy przede wszystkim, a trudno...
<laughs> Tak. Ale Harrison Ford w końcu z tej serii chyba największą karierę zrobił.
To prawda. U nas w N-Film H D będzie cały dzień z Indianą Jonesem, z Harrison Ford, Harrisonem Fordem, łącznie z najnowszym czwartym odcinkiem Indiany Jonesa. Także dla tych, co Harrisona Forda kochają, to po prostu mogą sobie z góry przygotować przyjemność bycia z nami.
My jeszcze te fragmenty widzieliśmy przy okazji trzydziestolecia. Pan miał okazję oglądać ten pierwszy, to było w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Nie wiem, ja to widziałem w swoim rodzinnym mieście, czyli, czyli w Kielcach, w kinie, które to wyświetlało.
Tak, tak, tak. Ja też w swoim rodzinnym, czyli w Warszawie.
Czyli w Warszawie. Ale to w Skarpie było, czy w jakimś innym kinie?
Nie byłem na premierze, wtedy nie chodziłem jeszcze na premiery. Byłem w jednym z kin, ale nie pamiętam w którym.
W jednym z kin, aha. I co, i nie było wrażenia? Bo mnie to wbiło w ziemię.
Był, było oczywiście, że wrażenie było. Ja może wtedy to byłem już trochę na innym etapie, bo w siedemdziesiątym dziewiątym roku akurat wybierałem się, byłem na trzecim roku studiów, wyjeżdżałem pierwszy raz na zachód i to, był, to były moje wojny gwiezdne, więc może nie podziałało to na mnie aż tak bardzo, ale oczywiście do dzisiaj pamiętam to uczucie no, kontaktu z nową rzeczywistością w kinie.
Bo to rzeczywiście tak było. Teraz, kiedy wspomniałem o e, kanałach filmowych, to widzę, że nie tylko Indiana Jones, ale również, również, zaraz muszę przejść, tutaj znalazłem Bond właśnie, czy Daniel Craig.
No, najnowszy James Bond na przykład jest w naszym N-Film H D, w, którego pokażemy już niedługo, czyli Quantum of Solace w najnowszym wydaniu, ale też nowe seriale, ale też nowe filmy, na przykład z Nicole Kidman, bo widzę, że tam się otworzyła informacja o niej, Margot jedzie na ślub.
Mhm. Tak, tak, ja przeglądam przy okazji.
To zresztą tak staramy się dobierać filmy, których większość to są takie dobre filmy amerykańskie ze studiów hollywoodzkich, bo mamy podpisane po prostu kontrakty z Paramountem, z Metro-Goldwyn-Mayer, z DreamWorks, czyli z wytwórnią Stevena Spielberga, co daje nam gwarancję, że jako pierwsi w Polsce w, kanałach płatnych, bo na platformie N będziemy mogli właśnie wszystkie nowości z tych wytwórni pokazywać.
Mhm. Czyli też wideo na żądanie to jest y, usługa, z której będzie można...
Tak, wideo na żądanie, czyli tak, tak zwana wypożyczalnia filmów, z tym, z tym, że my jako pierwsi na świecie dajemy w ofercie darmową wypożyczalnię. Każdy, każdy kto wykupi sobie N-Film H D, może w miesiącu osiem filmów najlepszych wybranych przeze mnie osobiście do tej wypożyczalni oglądać przez cały miesiąc za darmo, ile razy chce.
A. A to fajne, nie trzeba dziesięć złotych czy osiem dziewięćdziesiąt dziewięć płacić za każdą emisję, tylko od razu.
Nie. To jest prezent dla naszych odbiorców.
Jest Rocky, jest gatunek, jest Next.
Wszy, wszy, też cały cykl o Rockim, także jeśli ktoś chce sobie prześledzić, jak się rozwijała ta postać, to może wszystkie filmy obejrzeć.
Czy pan znajduje